Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zrobić bardzo prosty, ale efektowny kocyk szydełkowy. Ten wzór jest naprawdę łatwy, cały kocyk składa się tylko z samych słupków z narzutem, a na końcu dodamy jeszcze otoczkę z oczek ścisłych, żeby całość wyglądała schludnie i elegancko. Do swojego koca użyłam włóczki Merino firmy Drops i szydełko o rozmiarze 4 mm. To bardzo miła w dotyku włóczka, bardzo dobrze się z nią pracuje i jestem z niej naprawdę zadowolona. Jeśli chcesz dowiedzieć się o niej więcej, to w tym filmie tutaj znajdziesz również krótką recenzję. Tak jak mówiłam, pracowałam szydełkiem o rozmiarze 4 mm, ale spokojnie możesz użyć innej, grubszej włóczki i innego rozmiaru i zrobić kocyk dokładnie taki, jaki Ci się podoba. Większy, mniejszy, cienki, gruby. Wzór jest bardzo elastyczny, ale ważne jest, żeby w łańcuchu początkowym zachować odpowiednią liczbę oczek. O tym wszystkim dokładnie powiem za chwilę. A w następnym filmie pokażę Wam, w jaki sposób za pomocą szydełka wygrawerować taki napis. Ten tutorial jest idealny dla osób, które dopiero początkują z szydełkowaniem. Zaczynamy. Zaczynamy od łańcuszka i tak jak mówiłam, nieważne jakiej szerokości chcemy zrobić kocyk, ważne, żeby liczba łańcuszków była parzysta. Ja tutaj zrobię dosłownie tylko kilka tych łańcuszków na potrzeby tego filmu, bo swój kocyk już mam zrobiony. Powiedzmy, że zrobię 10 albo 12 łańcuszków. Natomiast Wy jak szeroki chcecie kocyk, tyle łańcuszków zróbcie. Łańcuch gotowy. Teraz zrobię dwa półsłupki z narzutem w drugim łańcuszku, licząc od szydełka. Czyli nawlekam włóczkę na szydełko, omijam ten łańcuszek, bo to jest pierwszy łańcuszek i wkładam moje szydełko w drugi łańcuszek. Nawlekam włóczkę na szydełko, przyciągam pod łańcuszkiem. Teraz mam 3 pętelki na szydełku, nawlekam włóczkę na szydełko i przyciągam pod trzema pętelkami. To jest mój pierwszy półsłupek z narzutem. Teraz robię drugi półsłupek z narzutem w tym samym łańcuszku, czyli znowu nawlekam włóczkę na szydełko, wkładam w ten sam łańcuszek, nawlekam włóczkę na szydełko, przyciągam pod łańcuszkiem, mam 3 pętelki na szydełku, nawlekam włóczkę na szydełko i przyciągam pod wszystkimi trzema pętelkami. I to są moje dwa pierwsze półsłupki z narzutem lub podwójne. Teraz omijam następny łańcuszek i robię znowu półsłupki podwójne w następnym łańcuszku. Potem znowu ominę następny łańcuszek i zrobię znowu dwa w następnym łańcuszku. I tak będziemy kontynuować do końca rzędu pierwszego. No dobrze, czyli następny łańcuszek omijam, nawlekam włóczkę na szydełko i wkładam swoje szydełko w następny łańcuszek. Nawlekam, przyciągam pod łańcuszkiem, mam 3 pętelki na szydełku, nawlekam, przyciągam pod wszystkimi trzema pętelkami, to jest mój pierwszy półsłupek z narzutem i robię drugi półsłupek z narzutem w tym samym łańcuszku.
I omijam następny łańcuszek, wkładam szydełko w następny łańcuszek i robię tutaj dwa półsłupki podwójne bądź z narzutem. To oczko ma po prostu dwie nazwy albo i trzy, z tego co wiem. No i kontynuujemy tak do końca naszego rzędu, czyli omijamy następny łańcuszek, w następnym robimy dwa półsłupki z narzutem. I tak aż do końca. No i zostały nam się dwa łańcuszki, tutaj nie będzie żadnych niespodzianek. Robimy po prostu dwa półsłupki z narzutem w ostatnim łańcuszku. Czyli omijamy przedostatni łańcuszek i robimy dwa półsłupki z narzutem w ostatnim łańcuszku. To jest pierwszy półsłupek i ostatni półsłupek. I tak wygląda nasz pierwszy rządek. Jest skończony. Teraz robimy jeden łańcuszek, odwracamy naszą pracę i zaczynamy rząd numer 2. I tutaj będziemy robić też po dwa półsłupki z narzutem w każdej przestrzeni pomiędzy dwoma oczkami. Tylko teraz tak, co istotne, nie będziemy wkładać naszego szydełka w te otwory, w te przestrzenie, tylko będziemy wkładać nasze szydełko dokładnie w oczko, tutaj. Tak, czyli nie pod oczkiem w tą przestrzeń, tylko w oczko. No i zaczynamy w tej przestrzeni pomiędzy pierwszym oczkiem a drugim, czyli tutaj. I robimy dwa półsłupki z narzutem. Czyli jeden półsłupek z narzutem i drugi dokładnie w tym samym oczku. Dobrze, żeby było na pewno wiadomo, o czym ja mówię. Tutaj mamy tak, nasze poprzednie oczka, to jest jedno, to jest drugie oczko i my pracujemy tutaj. Będziemy wkładać nasze szydełko w te oczka, czyli pomiędzy tymi dwoma poprzednimi oczkami z rzędu poniżej. Wkładam szydełko w następną przestrzeń pomiędzy dwoma oczkami i robimy to samo, czyli robimy po dwa półsłupki z narzutem w każdej przestrzeni. Czyli to jest pierwszy półsłupek z narzutem, drugi półsłupek z narzutem. I wkładamy szydełko w następną przestrzeń, to znaczy w oczko nad przestrzenią. I znowu pierwszy półsłupek z narzutem, drugi półsłupek z narzutem i tak aż do końca drugiego rzędu.
No i tutaj zwłaszcza osoby nowe mogą się pomylić, więc jeśli macie znaczniki, to warto zaznaczać zawsze swój pierwsze oczko. Musimy zrobić dwa półsłupki z narzutem w oczku, które jest tutaj. Ono Wam się może wydawać być łańcuszkiem, ale to jest ostatnie oczko. I robimy dwa półsłupki z narzutem w tym ostatnim oczku. Raz i dwa. I gdy skończymy, robimy łańcuszek i odwracamy naszą pracę. No i w zasadzie będziemy powtarzać ten drugi rząd teraz tak dużo razy, jak długi chcemy, by nasz koc był. Czyli liczba łańcuszków determinuje szerokość naszego koca, a liczba rzędów determinuje długość naszego koca. Czyli jeszcze raz, w tych wszystkich tutaj przestrzeniach robimy po dwa półsłupki z narzutem. Pamiętamy, by nie pominąć ostatniego oczka. Boki powinny być równe, nie powinny falować, nie powinny być krótsze od siebie. Jeśli jeden bok jest krótszy od... Jeśli jeden rządek jest krótszy od drugiego rządku, znaczy, że coś jest nie tak. Nie zapominajcie o tym ostatnim oczku. No i łańcuszek i odwracamy pracę i kontynuujemy. Ja zrobiłam sobie taki, powiedzmy, kawałek. Teraz Wam pokażę, w jaki sposób zrobić otoczkę, więc robimy jeden łańcuszek. No i zaczniemy od robienia otoczki z boku. Staramy się robić po 3 oczka ścisłe na dwa rządki. Jeśli koc zaczyna się zwijać, to znaczy, że musimy robić oczka ścisłe gęściej, a jeśli koc zaczyna falować, rzadziej. Także te dwa oczka na 3 rzędy to jest sposób wyjściowy, ale możecie go dostosować pod siebie. Może być tak, że będziecie robić po jednym oczku ścisłym na jeden rządek. No tak naprawdę nie ma reguły, no ale zacznijcie od dwóch oczek ścisłych na 3 rządki. A w rogach będziemy robić tak, oczko ścisłe, dwa łańcuszki i oczko ścisłe w tym samym miejscu. I zaczynamy drugi bok. W drugim boku robimy po prostu po jednym oczku ścisłym w każdym oczku. No i tak dookoła. Jeśli chcecie, możecie zrobić podwójną otoczkę, czyli później zrobić jeszcze raz po jednym oczku ścisłym dookoła, to już zależy od Was. A jeśli chcesz wiedzieć, w jaki sposób wykonać taki napis za pomocą szydełka, kliknij tutaj.